PlayStation.
Słońce jest wieczne.
We promised.
Obiecaliśmy sobie, że nigdy się nie rozstaniemy. Ono płonie. Tak było obiecane. Muszę wiedzieć, czy podjęłam właściwą decyzję. To ja, szefie. Poczekaj. Ile minęło czasu od ostatniego razu, kiedy twój syn umarł? Zostawiłeś nas w tym miejscu. Straciliśmy ludzi. Nie ma sposobu, aby wrócić do domu. Dość. Oto co nam robi. Dostaje się do naszych głów i napawa szaleństwem. Nie zmienię obietnicy.
I won't break our promise. I will make everything perfect again.
Sprawię, że wszystko znowu będzie jak dawniej.
I know you're here, and I will find you.
Wiem, że tu jesteś. Znajdę cię.